Czołem internecie, z tej strony Mary z To ja go tnę i dzisiaj mam dla Was kolejną porcję ćwiczeń improwizacyjno-narracyjnych, ćwiczeń przeznaczonych dla mistrzów i mistrzyń gry. I dzisiaj skupimy się na takich ogólnych eksperymentach z lore buildingiem i z world buildingiem. Tak, żeby poćwiczyć sobie szybkość reakcji i żeby znowu przygotować sobie pewne elementy, które będą potrzebne na sesji. Lore buildingowo spróbujcie sobie wymyśleć jakąś prostą plotkę, która by oczywiście była wpisana w wasz świat przedstawiony, czy w waszą kampanię, którą aktualnie prowadzicie albo chcecie prowadzić. Dajcie sobie 15 sekund i znowu wyłączcie zupełnie takie myślenie kontekstowe trochę, tylko pojedźcie takim z takiego grubego C, tak, wysokiego C. Pomyślcie sobie w 15 sekund, jakie plotki byłyby ciekawe w tym świecie fikcyjnym, w tej przygodzie, którą prowadzicie. Jak to robić? Jakie narzędzia tutaj stosować, żeby to zadziałało? Inspirujcie się takim codziennym absurdem. To są <laughs> czasami najfajniejsze rzeczy, które możemy obserwować po prostu żyjąc, jeżdżąc do szkoły, do pracy, siedząc w domu, chodząc na spacery, do sklepu i tak dalej, i tak dalej. Możecie wziąć właśnie coś takiego bardzo codziennego i stwistować to w sposób niecodzienny, magiczny. Na przykład kowal od tygodnia nie pokazuje się w kuźni. No, może tak być. Czasami tak bywa, że nie wiem, ktoś zachoruje albo mówi się o tym, że zniknął. Dodajcie do tego jakiś jeszcze aspekt właśnie taki magiczny, tak, że zniknął. Mówi się, że jego młot ożył i sam go zabił, albo sam teraz robi robotę i wykuwa miecze. To są oczywiście radykalne przykłady, ale spróbujcie sobie pomyśleć właśnie o zestawieniu rzeczy codziennych z niecodziennym. Rzeczy normalnych z rzeczami nienormalnymi i w ten sposób właśnie możecie uzyskać fajną plotkę, no bo plotki mają to do siebie, że czasem są tak wyssane z palca, że brzmią zupełnie nieprawdopodobnie. Więc jeżeli nadamy sobie ten aspekt właśnie taki magiczny, zwłaszcza w settingach, które gdzieś tam tę magię przewidują, czy tam zjawiska paranormalne, to tym bardziej może to fajnie pasować. Możecie też grać na lokalnych konfliktach oczywiście. To jest jak najbardziej najprościej. Jeżeli mamy już gotowy świat, gotową fabułę, scenariusz, no to wystarczy, że zajrzycie sobie w wątki z BN-ami, NPC-ami albo w ogóle z bohaterami graczy i spróbujcie sobie z tego wyjąć takie czasami nawet absurdalne rzeczy, tak? Jeżeli na przykład jeden z NPC-ów ma wątek, że jest złodziejem albo jest o coś oskarżony, to spróbujcie do tego dorobić takie plotki, żeby całe miasto właśnie trąbiło o tym, wyolbrzymiając nawet, tak, że on nawet okradł Samego imperatora albo samego Borisa Todbringera, tak, w Middenheim. I doróbcie do tego uszy tak zwane i będziecie mieć idealny, gotowy materiał z takich wyolbrzymionych wątków, które sami już napisaliście pod jakiegoś właśnie NPC-a czy bohatera gracza. Możecie też sobie pomyśleć o takich zwyczajnych skargach. No, ludzie lubią narzekać, ludzie lubią dzielić się swoim niepowodzeniem, swoim marudzeniem, lubią generalnie narzekać i marudzić, więc możecie sobie pomyśleć, że właśnie wchodzicie w buty tych NPC-ów w wiosce czy mieście, które bohaterowie graczy będą teraz zwiedzać. No i pomyślcie sobie, no wiecie, że bohaterowie powiedzmy będą w tym mieście, no to postawcie się w perspektywie w butach tych mieszkańców. Na co oni mogą narzekać? Na przykład, nie wiem, na to, że sołtys nic nie robi z ich postulatami. Albo na to, że nie ma siana, albo na to, że brakuje, nie wiem, żywności, albo że ciągle są ataki zwierzoludzi z lasu, a sołtys z tym nic nie robi, a mieli budować mur, a nie budują, no i w ogóle tutaj jest najgorzej i tu się nie da żyć i najlepiej wyjechać za granicę. Pomyślcie sobie właśnie, na co mogą narzekać mieszkańcy, na co mogą, o czym mogą mówić w takim, stawiać to w złym świetle, o czym mogą to mówić, o czym mogą mówić, punktując właśnie złe rzeczy. Ostatnia rzecz to pytanie, co jeśli? Czyli też w zasadzie wyjdźcie troszkę w taki aspekt wysokopoziomowy. Wejdźcie w takie buty no, twórcy waszego świata fikcyjnego, czy właśnie fabuły w tym świecie fikcyjnym i pomyślcie sobie tak, patrząc na wątki postaci na przykład, co jeśli sołtys właśnie handluje z elfami, albo co jeśli sołtys spółkuje z tymi zwierzoludźmi, co przed chwilą mówiłam, że napadają na wioskę.
Brother, what's that?
Co jeśli, co jeśli, co jeśli? To może fajnie dać wam tutaj pole do popisu, jeżeli chodzi o wymyślenie dodatkowych wątków. Nawet jeżeli już macie gotowe jakieś zarysowane konflikty, czy gotowe relacje pomiędzy bohaterami, czy bohaterami graczy i NPC-ami, czy NPC-ami wraz z NPC-ami w stosunku do NPC-ów, to wam pomoże na przykład dodać jeszcze kolorytu, barwy, takiej właśnie nawet plotki, o których mówiłam wcześniej. I jesteście w stanie też troszeczkę dodać kolejnych warstw narracyjnych. Co jeśli? Co jeśli sołtys jest zwierzoludziem? Co jeśli sołtys ma żonę zwierzoludkę i się wymyka w nocy i dlatego nie chce, żeby były mury, ponieważ łatwiej jest mu przejść? Albo co jeśli sołtys paktuje ze zwierzoludźmi i oni przychodzą po swoje ofiary, tak? I dlatego nie ma muru. Być może da wam to kolejne fajne pomysły fabularne nawet na to, żeby jeszcze podwyższyć stawkę i napięcie i konflikty w waszym scenariuszu. No i teraz ostatnia rzecz, troszeczkę bardziej powiedzmy abstrakcyjna i dotycząca bardziej worldbuildingu niż lorebuildingu, a mianowicie Trzy zmysły i na tych trzech zmysłach tworzenie de facto świata, a konkretnie lokacji. Pomyślcie sobie o jakiejś lokacji. Czy to będzie lokacja, miejscówka, która już jest przez was wymyślona na potrzeby jakiejś kampanii czy świata przedstawionego, czy to będzie zupełnie randomowa myśl, która po prostu wam teraz przychodzi do głowy. Obie opcje są ok. W każdym razie wymyślcie miejsce i po prostu zastanówcie się nie nad tym, jak to miejsce wygląda i co widzą gracze, znaczy bohaterowie gracze, tylko wybierzcie sobie inne dwa czy trzy zmysły, dzięki którym opiszecie to miejsce, używając tylko bodźców, które by zgrywały się właśnie, odpowiadały tym konkretnym zmysłom. Czyli na przykład, jeżeli wymyślimy sobie prosta rzecz w sekundę, karczmę, no to zamiast opisać, co widzą bohaterowie graczy, to opiszmy, co czują. W sensie, jaki zapach się unosi, co słyszą, czy ze środka dobiegają ich wesołe śpiewanie bardów i klientów, czy jest totalna cisza, albo czy na przykład karczmarz krzyczy na swoją rodzinę. Czy jeżeli dochodzimy do tej karczmy i naciskamy klamkę, albo opieramy się o drzwi, albo ścianę, co czujemy w dotyku, jaka ta ściana jest, jakie te drzwi są, czy klamka jest ciepła, bo ciągle są otwierane drzwi i tutaj jest przepływ gości stały, czy jest zimna, a drzwi są zamknięte. Spróbujcie sobie w ten sposób pomyśleć. Oczywiście zapach i słuch to będą takie najbardziej oczywiste też zmysły i takie najbardziej wdzięczne, jeżeli chodzi o operowanie na opisach, ale wysilcie się, poeksperymentujcie, zobaczcie, jak można inaczej opisać lokację, czy nawet bohatera, jeżeli sobie pójdziemy dalej w ćwiczenia, nie używając właśnie tego, co widzicie jako bohaterowie graczy. No i druga wariacja tego ćwiczenia o zmysłach. Spróbujcie sobie zacząć od zmysłów, to znaczy wymyślcie sobie, co na przykład, co czują bohaterowie graczy, jeżeli chodzi o zapach. Czy to jest na przykład stęchlizna, zgnilizna, albo fiołki, kwiatki, ciasto na święcie halfingów, albo jeszcze inny jakiś zapach, nie wiem, zapach wiosny, albo jakichś właśnie wczesnych kwiatów. Pomyślcie sobie o słuchu. Co słyszeć mogą bohaterowie? Pierwsze, co wam przychodzi do głowy, nie wiem, jęki, krzyki, muzyka. No i trzecia rzecz, trzeci zmysł, na przykład co słyszą, tak? Znaczy nie co słyszą, tylko co czują, jeżeli chodzi o dotyk. Czy coś jest, nie wiem, lekkie, czy coś jest zimne w dotyku, czy coś jest twarde. Zestawcie sobie znowu takie trzy mniej oczywiste zmysły. Jeżeli oczywiście chcecie, wzrok też może być, ale pobawcie się tym, wyjdźcie dalej. Polegajcie na tych właśnie innych zmysłach, które często są mniej wykorzystywane, a mogą dużo bardziej uplastycznić wasze opisy czy emocje wywołane w graczach poprzez bohaterów graczy. Wybierzcie sobie takie trzy zmysły, powiedzcie pierwsze, co wam przychodzi do głowy, słuch, węch, dotyk I na tej bazie tych właśnie odczuć, takich tych nazwanych uczuć, stwórzcie lokację albo bohatera. Pobawcie się, zobaczcie, co wam odpowiada, może jakieś fajne pomysły zrodzą wam się w głowie, może wykorzystacie je w swoich przygodach, albo po prostu będzie to fajny gdzieś tam eksperyment improwizacyjny, który wykorzystacie później w trakcie sesji i skorzystacie z umiejętności fajnej narracji. Tyle. Subskrybujcie, lajkujcie, no i widzimy się później.